Dzień dobry, dzień dobry, witam moje kochane byczki na czytaniu tygodniowym z kart Tarota na okres od 17 do 23 lutego. Przypominam, zodiakalne byki. Przyjrzymy się aspektowi miłosnemu oraz aspektowi zawodowemu. Moi drodzy, zanim przejdziemy do czytania, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić do śledzenia moich profili na Facebooku, Instagramie, TikToku oraz YouTubie. Zapraszam też na live'y TikTokowe, ale musicie mnie na TikToku śledzić, gdyż live'y obecnie nie są w godzinach stałych, tylko jak tam mi się uda z czasem. Także bardzo serdecznie, serdecznie Was, moi drodzy, zapraszam. Ok, teraz już bez przedłużania, moi drodzy, najpierw zajmiemy się aspektem miłosnym, zobaczymy, jak to będzie ten okres 17, 23. Co tam do Was idzie, moi drodzy? Co tam do Was w ten okres nadciąga, co przyniesie? Już, moi kochani, sobie sprawdzamy. Moi drodzy, aspekt miłosny. Aspekt miłosny tego tygodnia w ogóle nie będzie skupiony wokół miłości romantycznej. Raczej tutaj miłość taka rodzinna, relacja rodzic-dziecko, relacja dziecko-rodzic, w drugą stronę również. Trochę taka ta relacja podszyta strachem, jakimiś obawami o dziecko, nie wiem. Nie jestem pewien, no to właśnie to zależy od tego, od waszych indywidualnych sytuacji, to wiadomo, że jest to czytanie ogólne, więc tu też ten strach no nie ma jakiegoś konkretnego ukierunkowania, ale widać taki strach, że obawiacie się o dziecko bez względu na to, w jakim jest wieku. No, może być to małe dziecko i boicie się kroków jakichś tam przedszkolnych, wczesnoszkolnych, a być może jest to zbuntowany nastolatek i obawiacie się zagrożeń no, tego świata obecnego, które no, czyhają przecież na młodego człowieka na każdym kroku, bo to przecież i pornografia, narkotyki, przestępstwa, zagrożeń dzisiejszego świata jest bardzo dużo. Zresztą zagrożeń to zawsze było, tak? A być może macie dorosłe dziecko, które w tym momencie no, ma jakiś gorszy czas, albo jest na przykład po rozwodzie, albo po utracie pracy, no jest w takiej sytuacji nie do pozazdroszczenia, w sytuacji, w której nie potraficie temu dziecku pomóc, chcielibyście to dziecko w czymś wyręczyć, natomiast no nie potraficie tego zrobić. Albo nie macie takiej możliwości, to znaczy, że nie możecie wyręczyć tego swojego dziecka w tej sytuacji. To będzie główny motyw przewodni waszego życia miłosnego, tak? Życie romantyczne w ogóle, ta miłość romantyczna w ogóle schodzi na dalszy plan. Jeśli chodzi o osoby bezdzietne, o single bezdzietne, będziecie szukać takiego kontaktu Rodzinnego kontaktu z rodzicem. Być może jeżeli nie macie rodziców, to będzie to jakiś inny członek rodziny lub ktoś bardzo Wam bliski, ktoś, kto nie będzie Was oceniał, kto będzie widział Was takim, jaki jesteście, ale potrzebujecie jakiejś takiej bliskości, zbliżenia, ale takiego rodzinnego, takich więzów wewnętrznych, tych więzów energetycznych, więzów no, po prostu miłości. Potrzebujecie takiego kontaktu, żeby coś sobie odbudować, przebudować, a być może jeszcze w przypadku osób poszukujących miłości taki kontakt z rodzicem może być szukaniem odpowiedzi na pytanie, dlaczego te jakieś relacje, które do tej pory były, no nie były relacjami z jakimś ogromnym sukcesem, że zawsze coś nie wypaliło. Być może to szukanie jakiejś odpowiedzi na rozwiązanie traum z dzieciństwa. W każdym razie ten kontakt rodzic-dziecko jest przewodnim motywem tygodnia od 17 do 23 lutego dla zodiakalnych byków. Tydzień, który no, wniesie trochę strachu, stresu, lęku w wasze życie. Natomiast wy sobie z tym poradzicie. To nie jest sytuacja trwała, to nie jest sytuacja, która się zawiesi i będzie trwać nie wiadomo jak długo. No to będą jakieś taka kumulacja tych lęków, no, wynikająca z czego? A być może z tego, że po prostu się tego nazbierało, gdzieś nawarstwiło i kiedyś to musiało po prostu was dogonić, musiało dać swój jakiś upust. Także, moi drodzy, koncentrujemy się w tym tygodniu na relacji głównie rodzinnej, a życie takie, miłość taka romantyczna na drugim albo i nawet na trzecim planie, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy. Czytanie stosunkowo trudne dla tych byków, czytanie miłosne, ale nie może być zawsze kolorowo, nie może być zawsze również cukierkowo, moi drodzy. Moi drodzy, moi drodzy. Dobrze, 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 dobrze. Przechodzimy do czytania zawodowego. Czytanie zawodowe. Zawodowe, finansowe, biznesowe, co w pracy, jak zwał, tak zwał, czyli wasze zarobkowanie, bez względu na to, czym się zajmujecie, moi drodzy. Jaki to będzie dla was czas w tej pracy, robocie, biznesie. Zobaczmy. A może w poszukiwaniu dopiero pracy czy biznesu. Dobrze. Dobrze, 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 moi kochani.
Jakaś będzie podróż. Jaka podróż? Być może szkolenie, delegacja, może to jest jakiś dojazd do klienta, może jakiś dłuższy wyjazd. W przypadku osób, które... <laughs> Może ten wyjazd być też wyjazdem urlopowym, czyli na przykład macie urlop z pracy, czy wzięliście sobie urlop prowadząc biznes. Największym zagrożeniem tutaj jest to, że ta podróż zakończy się jakimś rodzajem straty. W pracy może to oznaczać, że ktoś zachwieje waszą pozycją. Może to też oznaczać stratę taką czysto finansową stratę, czyli na przykład, nie wiem, zostawicie pieniążki w hotelu, coś przepłacicie, tego typu, nie wiem, zgubicie jakąś rzecz materialną. Może to tak wyglądać w przypadku osób poruszających się na przykład autem służbowym, zagrożenie, no nie wiem, jakiejś stłuczki, obcierki. Podróż ze stratą, podróż ze stratą, natomiast finał tego będzie jednak pozytywny, czyli nawet jeżeli nie czujecie tej podróży, nawet kiedy nie chcecie, ale no nie ma bardzo wyjścia, przyjdzie strata, ale ta strata Wam odda podwójnie. Odda Wam podwójnie. Także wygląda to tak, że musicie wejść w taką niezbyt fajną energię. Musicie coś stracić, żeby właśnie żebyście mogli zaraz coś zyskać i to podwójnie minimum do straty. Także moi drodzy, uważajcie na siebie, bo zagrożenia mogą być różne, prawda? Także nie zachowajcie czujność. A osoby, które są w takiej sytuacji, które ktoś na przykład w pracy Was może wygryźć podczas tego wyjazdu, to już musicie podwójnie o tym myśleć i w miarę możliwości się zabezpieczyć, moi drodzy, moi kochani. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze czytanie. Zapraszam Was na wszystkie kolejne. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, najwspanialszego. Do zobaczenia. Pa, pa.